Wracamy na stadion biegowy w Asiago. Za chwilę finał, tysiąc dwieście pięćdziesiąt metrów, dystans, sześć zawodniczek, wśród nich Justyna Kowalczyk po zwycięstwie w Kuusamo na dystansie sprinterskim klasykiem. No teraz będzie walczyła o zwycięstwo tutaj we Włoszech w Asiago. Rywalki, rywalki trudne, bo i Maiken Caspersen Falla i teraz ta widoczna e, Kari Vikhagen Gjeitnes dzisiaj w znakomitej formie. To jest właśnie Falla. Denise Herrmann, mimo wszystko, Beniu, mimo że tam troszeczkę zrobiła błąd, to to jest, myślę, najbardziej niebezpieczna zawodniczka dla Justyny. Justyna Kowalczyk. Zgadzasz się ze mną?
Zgadzam się, oczywiście ona tam szukała toru, chciała jak najszybszym biec i tam niepotrzebnie wyskakiwała z tego toru i tym straciła.
Ale dzisiaj widać jest mocna, biega tak jak zauważyłaś, swobodnie, miękko i, i, i jest szybka.
Spokojnie, tak.
A oto ta zawodniczka, o której mówimy, Denise Herrmann, ma takie przyspieszenie, dwudziestopięciolatka, trzecia w Davos już w tym roku. Brązowa medalistka, srebrna medalistka mistrzostw juniorek i młodzieżowych mistrzostw świata i to silna Szwedka Britta Johansson Norgren. Ona właśnie pokonała Denise Herrmann w tym półfinale. No zobaczymy. Tutaj warto się pokusić o zwycięstwo, bo to jest sto punktów, a więc oczywiście wywindowanie od razu na drugie miejsce Pucharu Świata. No i potem już tylko dorabianie tych punktów, żeby mieć jak najwyższą pozycję na liście Pucharu Świata przed igrzyskami w Soczi. To jest kluczowe. Świetnie wystartowała Finka.
Finka Fala tutaj już na którymś z tych biegów pokazuje, że tą właśnie drugą część ma bardzo dobrą tego startu i już jest na drugiej pozycji. No Justyna musi teraz mieć głowę na karku, tak jak ja to mówię, bo tu jest za ciasno, tu jest miękki śnieg. No i nie biegnie teraz pierwsza jak w tych poprzednich biegach.
Każdy podbieg będzie wykorzystywała, żeby zmienić tę pozycję z trzeciej na drugą, potem pewnie na pierwszą. Miejmy nadzieję, Justyna Kowalczyk na razie druga, Fala prowadzi, obok niej Kylonen. Fala, Kylonen, Justyna Kowalczyk. A tutaj trzeba będzie jednak ostro popychać do samego końca.
Justyna ma niesamowitą szybkość, ona te ruchy wykonuje wręcz raz szybciej niż inne zawodniczki.
Fala była w lepszej sytuacji, blisko, ale teraz Justyna przeskoczyła, tak.
Ale dobrze, Justyna, to jest to, że jest w bardziej komfortowej pozycji. Ona zawsze chce być na pierwszym miejscu wtedy, kiedy są jakieś problemy na trasie.
Bo wtedy nikt jej nie będzie przeszkadzał. Justyna Kowalczyk, Fala na drugim miejscu, na trzecim Kylonen, tam za ich plecami już trwa walka, ale w pewnej odległości. Justyna, Fala, Kylonen.
Zupełnie straciliśmy Niemkę z oczu. Biegnie czwarta bodajże, piąta, czyli jest z tyłu jednak.
Denise Herrmann gdzieś się zagapiła, tak.
I tutaj Justynie z kopło takim <laughs> pospolitym naszym...
Pośliznęła się narta, Justyna już wrzuca ten swój dobry rytm.
Tak, ale jednak
Za nią Fala, ona też do końca potrafi walczyć. No przypomnę, to jest brązowa medalistka Mistrzostw Świata z Val di Fiemme właśnie w klasyku.
Justyna tutaj tym swoim nakładanym, ale Fala przy tym nakładaniu była szybsza tym długim krokiem, ale nie dogoniła Justyny.
A więc tutaj zdaje się już wyłoniła się czołówka.
Jednak to jest
Justyna Kowalczyk, Fala. Nie wiem, czy Kylonen wytrzyma do końca. Tam jeszcze jest kilka trudnych momentów, przede wszystkim przed tym, przed tą prostą finiszową, ten nawrót, gdzie mu łatwo się pośliznąć. To było kilka takich obrazków mieliśmy. Justyna Kowalczyk, Maiken Caspersen Fala, Anne Kylonen. Taka jest ta pierwsza trójka. Spokojnie, mocno, ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze trzeba...
Niemka, Niemka daleko.
Tak.
Jednak, jednak troszeczkę zabrakło, ale Fala biegnie naprawdę dzisiaj rewelacyjnie.
Fala tak rozwija się, można powiedzieć falowo, bo zaczęła od eliminacji tak sobie, potem coraz lepiej, im dalej, tym lepiej, ale to jest rasowa sprinterka, ale tutaj
Tak. I tutaj bardzo dobrze ten zakręt Justyna wykonała i teraz już ma pole do popisu.
pole do popisu, to jest ostatnia prosta, pewno będzie pchanie kijkami. Justyna Kowalczyk, Kylonen walczy z Falą i chyba Finka będzie na drugim miejscu. Justyna Kowalczyk przed Kylonen. Fala walczy o tą pozycję numer dwa, ale jest poza zasięgiem. Justyna wygrywa drugi raz sprint w tym roku klasykiem.